Dzień dobry, nazywam się Aleksander Towalski. Tak jak imiennik i właściciel Akademii Medycyny Regeneracyjnej Aleksander, ale tym razem Haretski. Z tematem Akademii jestem zaznajomiony od 3 lat. Śledzę cały czas na bieżąco wszelkie informacje, które są przekazywane no, między innymi dla mnie oraz dla wielu, wielu innych osób. Dojrzewałem jakiś czas do tego, żeby tu przyjechać, bo uświadomiłem sobie, że najważniejsza rzecz w naszym życiu, poza rodziną, miłością, jest to przede wszystkim zdrowie, o które trzeba codziennie, każdego dnia walczyć, wspierać, pomagać się. Dzięki temu, że jestem tutaj, zrozumiałem, co to znaczy tak naprawdę pomaganie sobie i walka każdego dnia o swoje zdrowie. Czas, który spędziłem tutaj, sześciodniowy, intensywny kurs, który tutaj odbyłem, bardzo pomógł mi zrozumieć mechanizmy, które działają dla naszego zdrowia. Przede wszystkim masaże wszelakiego rodzaju, masaż chiński, tajski, masaż kamieniami, peeling solny połączony z borowiną, do tego sól, zioła. Fantastycznie się czuję po tym czasie, który tutaj spędziłem. Do tego bardzo fajna atmosfera, fajni ludzie, przyjazne środowisko, super jedzenie, domowe, smaczne, naturalne. Czas, który tutaj odbyłem, będę bardzo mile wspominał. Już wiem, że w przyszłym roku postaram się z całą rodziną wygospodarować, żeby tutaj przyjechać. Każdemu mogę polecić to miejsce. Nie tylko ze względu na to, że ta reklama, która jest w YouTube i zachęca do przyjazdu, ale dlatego, że no, czas, który tutaj spędziłem, bardzo, bardzo fantastyczny wspomnienia zostawi dla mnie. Wszystkich zachęcam, aby przyjechali tutaj, którzy naprawdę chcą zadbać o siebie. Nie ma dzisiaj takiej możliwości, żeby zaufać medycynie, która jest w tej chwili tylko i wyłącznie nastawiona na zysk, a nie ma tak naprawdę miejsca dla człowieka. Tu jest podejście indywidualne, z każdym osobno jest prowadzona rozmowa, wprowadzenie do tego, co tu będzie, dlaczego to wszystko się odbywa.
Także jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie zachęcam na przyjazd. Przede wszystkim chciałem też podziękować całemu kierownictwu, szefostwu tego ośrodka, całemu personelowi, wszystkim paniom, które się nami zajmowały, za bardzo miły czas. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Aleksander.